Witam Was bardzo ciepło i serdecznie w dniu, w którym wspominamy narodziny Chrystusa. Mam nadzieję, że pomimo wszystkiemu i wbrew wszystkiego macie się dobrze. Przyszło nam żyć w dziwnych czasach, w trudnych czasach, ale mam to takie wewnętrzne przeświadczenie, że znakiem rozpoznawczym chrześcijan będzie radość. Prorocy Starego Testamentu, kiedy zapowiadali trudne czasy, mówili o tym, że ustanie radość i wesele. I faktycznie, kiedy do narodu izraelskiego przyszły trudne czasy, radość i wesele ustało. Ale czy my, chrześcijanie, którzy żyją w dwudziestym pierwszym wieku, mamy wystarczająco dobry powód, aby się radować, aby się weselić, pomimo i wbrew temu wszystkiemu i tym wszystkim okolicznościom, z którymi musimy się zmagać? Posłuchajmy, spróbujmy się nad tym zastanowić. W trzecim rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej opisany jest upadek człowieka, upadek Adama, Ewy, ich grzech, ich nieposłuszeństwo. Bibliści nazywają ten rozdział najtragiczniejszym rozdziałem Biblii. Kiedy dzisiaj pytamy się o przyczynę czy praprzyczynę tego, z czym przychodzi nam się mierzyć, z czym przychodzi nam się zmagać, bardzo śmiało możemy odpowiedzieć, że pierwszą przyczyną kłopotów współczesnego świata, współczesnego człowieka jest właśnie to, co wydarzyło się w Edenie i zostało opisane w trzecim rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej. Mianowicie nieposłuszeństwo, grzech, upadek, deprawacja, zniszczenie. Możemy śmiało powiedzieć, że świat, w którym żyjemy, jest światem po katastrofie, jest światem po e, dużym wypadku. I, i skutkiem, między innymi skutkiem tego jest to, co doświadczamy teraz, w tych czasach, nie tylko w Polsce, ale też na całym świecie. Ale jest też dobra nowina w rozdziale trzecim pierwszej Księgi Mojżeszowej. Mianowicie w wersecie piętnastym tego rozdziału Bóg skierował następujące słowa do szatana.
I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. Fragment ten nazywany jest protoewangelią, pierwszą Ewangelią, pierwszą nowiną, dobrą nowiną w Biblii. Mianowicie Bóg zapowiada, że potomek kobiety, potomek, nasienie, potomek kobiety zdepcze diabłu, szatanowi głowę. Jest to zapowiedź zwycięstwa potomka kobiety, Zbawiciela, kogoś, kto wybawi, uratuje, a jednocześnie pokona szatana. W tym fragmencie mamy pierwszy znak rozpoznawczy Zbawiciela. Zbawiciel nie przyjedzie na białym koniu, nie wiadomo z, z jakiejś odległej, dalekiej krainy. Zbawiciel nie pojawi się w statku kosmicznym zaświatów. Zbawiciel się narodzi. Narodzi się z kobiety, będzie potomkiem kobiety. Drugi znak rozpoznawczy, który Bóg przedstawił w Piśmie Świętym, znajdujemy w księdze proroka Izajasza, rozdział siódmy, werset czternasty. Dlatego sam Pan da, was, da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Immanuel. Pierwszy znak rozpoznawczy, Zbawiciel się narodzi, będzie potomkiem kobiety. Drugi znak rozpoznawczy, mianowicie jest taki, że ta kobieta będzie dziewicą. A więc Zbawiciel urodzi się, narodzi się bez udziału mężczyzny. To niezwykły znak, tylko Bóg mógł coś takiego powiedzieć i tylko Bóg może coś takiego wypełnić, może coś takiego wykonać. A więc Bóg coś przygotowuje, Bóg o czymś mówi, Bóg coś zapowiada. I kiedy Panna pocznie, dowiadujemy się, że kiedy potomek kobiety się narodzi, zostanie nazwany imieniem Immanuel, co znaczy Bóg z nami, Bóg pośród nas. I mamy drugą bardzo ważną informację, mianowicie pierwsza jest taka, że jest to potomek kobiety, a więc człowiek, ale z drugiej strony jest powiedziane Immanuel, Bóg z nami. A więc coś daleko więcej, ktoś daleko więcej niż człowiek. Bóg z nami, Bóg pośród nas. Oto zapowiedzi proroka, który zaczyna w sposób bardziej precyzyjny rysować nam postać Zbawiciela, przedstawiać nam osobę Zbawiciela.
Trzeci znak rozpoznawczy znajdujemy w dziewiątym rozdziale Księgi proroka Izajasza. W wersecie piątym czytamy: albowiem dziecię narodziło się, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Kolejna, kolejny szczegół, będzie to syn. Potomek kobiety, narodzony z panny, z dziewicy, syn, potomek płci męskiej. I dowiadujemy się, że będzie posiadał boskie atrybuty, będzie posiadał boskie przymioty. Bóg mocny, Ojciec wieczności. A więc rysują się nam, rysuje nam, rysują się nam dwie linie proroctw. Jedna linia wskazuje na potomka kobiety, czyli na człowieka, a druga linia proroctw wskazuje na kogoś, na kogoś wyjątkowego. Immanuel, Bóg z nami, Bóg pośród nas, cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec wieczności. Jest takie pytanie, kto może wykonać to? Bóg to zapowiedział. Bóg o tym mówił przez lata. Pierwsze proroctwo protoewangelia pojawia się według datowania biblijnego cztery tysiące lat przed narodzeniem Zbawiciela. Izajasz mówi o tych cudownych rzeczach siedemset lat przed narodzeniem Zbawiciela. Mamy kilka znaków rozpoznawczych, mamy kilka szczegółów. Powstaje więc zasadnicze pytanie, jak to się stać może. I właśnie, kiedy przechodzimy już do Nowego Przymierza, w Ewangelii Łukasza w rozdziale pierwszym od wersetu dwudziestego szóstego czytamy następujące słowa. A w szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do panny poślubionej mężowi, któremu było na imię Józef, z domu Dawidowego, a pannie na imię Maria. I wyszedłszy do niej rzekł: bądź pozdrowiona, łaską obdarzona, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami. Ale ona zatrwożyła się tymi słowy i rozważała, co by mogło znaczyć to pozdrowienie. I rzekł jej anioł: nie bój się, Mario. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga i oto poczniesz w łonie i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. I da mu Pan Bóg tron, tron jego ojca Dawida. I będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca.
A Maria rzekła do anioła: jak się to stanie, skoro nie znam męża, skoro nie znam mężczyzny? A w znaczeniu dosłownym oznacza to, jestem dziewicą, nigdy nie miałam kontaktu z mężczyzną. I odpowiadając anioł rzekł jej: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego zacieni cię, dlatego też to, co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Bożym. Młoda dziewczyna z miasta Nazaret otrzymuje niesamowitą, niezwykłą obietnicę, że to właśnie ona została przez Boga wybrana jako ta, która urodzi Zbawiciela. Nie zna mężczyzny, nigdy nie miała kontaktu fizycznego w tym zrozumieniu, wie, wiecie, o czym mówię, z mężczyzną. I anioł mówi: Duch Święty stąpi na ciebie. Moc Najwyższego zacieni cię i poczniesz. I porodzisz kogoś, kto zostanie nazwany Synem Najwyższego. I dalej w tej samej Ewangelii, w drugim rozdziale, od wersetu trzeciego czytamy następujące słowa. Szli więc wszyscy do spisu, każdy do swego miasta. Poszedł też i Józef z Galilei, z miasta Nazaretu do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, dlatego że był z domu i z rodu Dawida, aby był spisany wraz z Marią, poślubioną sobie małżonką, która była brzemienna. I gdy tam byli, nadszedł czas, aby porodziła. I porodziła syna swego pierworodnego, owinęła go w pieluszki i położyła go w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. A byli w tej krainie pasterze, w polu czuwający i trzymający nocne straże nad stadem swoim. I anioł pański stanął przy nich i chwała pańska zewsząd ich oświeciła i ogarnęła ich bojaźń wielka. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkich ludzi, gdyż dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan w mieście Dawidowym. Bóg przedstawił plan ratowania ludzkości w wyniku upadku człowieka w Edenie. Ten plan został w sposób szczegółowy w Piśmie Świętym opisany, zapowiedziany, przedstawiony. Potomek kobiety.
Dalej ta kobieta będzie panną. Bez udziału mężczyzny pocznie. Porodzi chłopca. Ten chłopiec będzie człowiekiem, a jednocześnie będzie Immanuelem. Jednocześnie będzie Bogiem pośród nas. Jednocześnie będzie Ojcem wieczności. Jednocześnie będzie Bogiem potężnym. Bóg przedstawił ten plan i tylko Bóg ten plan mógł wykonać. I Bóg ten plan wykonał. Tylko Bogu chwała. Soli Deo Gloria. Tylko Bogu chwała. Jakiś czas temu na zajęciach seminaryjnych wywiązała się rozmowa i wśród studentów jest student, który pochodzi z Ukrainy. W czasie rozmowy zacytował takie ukraińskie powiedzenie. Po polsku brzmi ono w ten sposób. Mężczyzna powiedział, mężczyzna zrobił. Później po spotkaniu podszedłem do niego i poprosiłem, żeby mi wyjaśnił dokładnie, co w mentalności Ukrainy, Ukraińców znaczy to stwierdzenie. On wytłumaczył mi to w ten sposób. Kobieta jest zmienna. Kobieta może coś powiedzieć, ale kobieta nie musi tego zrobić. Ale nie mężczyzna. Mężczyzna, jak coś powie, to to musi zrobić. W tym znaczeniu różni się od kobiety, ponieważ obowiązkiem mężczyzny jest wykonać to, co powiedział. Spojrzałem na niego i pytam się go, a czy ty znasz takich mężczyzn? Przez chwilę się zastanowił, nic nie odpowiedział. My ludzie mówimy i możemy czegoś nie zrobić. Natomiast naturą Boga, cechą Boga i przymiotem Boga jest to, że jeżeli Bóg coś mówi, Bóg coś zapowiada, to Bóg to czyni, Bóg to wykonuje. Bóg w Piśmie przedstawił plan ratowania, plan zbawienia i Bóg ten plan wykonał. Dlatego Bogu należy się chwała. dwudziestego piątego grudnia wspominamy narodziny Zbawiciela. Wspominamy wykonanie Bożego planu. My, ewangeliczni chrześcijanie, szczególną uwagę zwracamy na śmierć i na zmartwychwstanie. Prawda, śmierć i zmartwychwstanie jest osią, jest centrum zbawienia. Ale Dobrze uświadamiamy sobie to, że bez wcielenia, bez przyjścia Zbawiciela na świat, bez narodzenia się Syna Bożego na tej ziemi, nie ma krzyża i nie ma zmartwychwstania. Integralną częścią planu zbawienia jest wcielenie, jest narodzenie, jest przyjście na świat Zbawiciela. Jeżeli patrzymy całościowo, to musimy zobaczyć, że właśnie od momentu wcielenia zaczyna się realizacja tego Bożego planu. Chcę powiedzieć, że szatan nienawidzi tego faktu, że Chrystus się narodził. Szatan nie chce, aby świat wspominał przyjście Zbawiciela i narodzenie Chrystusa, ponieważ to wydarzenie jest początkiem jego końca. Ostatecznie poprzez zmartwychwstanie Chrystus zdeptał diabłu głowę. Ale zaczęło się to w Betlejem, kiedy Boży Syn narodził się na tym świecie. Chcę powiedzieć, że w Edenie Bóg przedstawia swój plan ratowania. To myśmy zawinili. To człowiek odpadł od Boga. To człowiek sprzeciwił się Bogu, ale On, Bóg, przedstawił swój plan zbawienia. Dał obietnicę. Potomek kobiety. Kobieta będzie dziewicą. Narodzi się syn, męski potomek. Będzie człowiekiem i będzie Emanuelem, Bogiem pośród nas. Bóg powiedział i Bóg zrobił. Bóg przedstawił plan i Bóg ten plan wykonał. Jemu należy się chwała. A co ze mną i co z tobą? Możemy powiedzieć, wielki plan zbawienia. A jaki to ma związek z moim życiem? W jaki sposób to dotyka mojego życia? Czy uświadamiamy sobie, że tak jak Bóg miał plan ratowania człowieka, zbawienia ludzkości, więcej zbawienia świata, że ten sam Bóg ma plan dla twojego życia? Czy zakładamy, że On, Wszechmogący Bóg, Stwórca i Pan, może interesować się twoim i moim losem? Że ty jako człowiek, jako Jego stworzenie jesteś dla Niego ważny? Jeśli zastanawiasz się, czy Boga interesuje twoje życie, czy Boga interesuje twój los, to chcę ci powiedzieć, że tak. Że Bóg ma także plan dla twojego życia.
Chciałbyś go poznać? Chciałbyś odkryć ten plan? W liście do Efezjan w pierwszym rozdziale apostoł Paweł zapisał takie słowa. Proszę, wsłuchaj się w ten tekst. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego. W miłości przeznaczył nas dla siebie do synostwa przez Jezusa Chrystusa, według upodobania woli swojej, ku uwielbieniu chwalebnej łaski swojej, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa łaski Jego, której nam hojnie udzielił w postaci wszelkiej mądrości i roztropności, oznajmiwszy nam według upodobania swego, którym go uprzednio obdarzył, tajemnicę woli swojej, aby z nastaniem pełni czasu wykonać ją i w Chrystusie połączyć w jedną całość wszystko i to, co jest na niebiosach, i to, co jest na ziemi w Nim, w którym też przypadło nam w udziale stać się Jego cząstką, nam przeznaczonym do tego od początku, według postanowienia tego, który sprawuje wszystko według zamysłu woli swojej. W tym tekście wiodąca myśl to według zamysłu woli swojej. Bóg sprawuje wszystko według zamysłu woli swojej. On zbawił świat, posłał swojego Syna, który narodził się z kobiety według zamysłu woli swojej. I On według zamysłu woli swojej chce działać w twoim życiu i w moim życiu. Pamiętam, jak wiele lat temu byłem zagubionym człowiekiem. Nie wiedziałem, jak będzie wyglądać moja przyszłość, jak będzie wyglądać mój los. I wtedy Ewangelia łaski Bożej, Słowo Boże dotknęło mojego serca. I od tego momentu w moim życiu nastąpiła zmiana i zaczął się realizować Boży plan, Boża wola. Powiem tak, to jest piękne, to jest dobre. Nie zawsze łatwe, czasami bardzo trudne, ale dobre. Ponieważ to, co jest od Boga, jest dobre, bo taki jest Bóg. On według zamysłu swojej woli chce dotknąć się twojego życia.
Jeżeli naprawdę jesteś zainteresowany Bożym planem, to zaczyna się od tego, kiedy całym swoim sercem zaufamy, że Zbawiciel ma na imię Jezus. Narodził się z dziewicy, z kobiety o imieniem, o imieniu Maria, po żydowsku Miriam. I że ten Zbawiciel umarł na krzyżu za twoje grzechy i powstał z martwych, pokonując diabła szatana. Kiedy powierzysz Jemu swoje życie, poprosisz Go o to, aby przebaczył twoje grzechy, wejdziesz na drogę woli Bożej. Chcę ci powiedzieć, że tak jak Bóg wykonał plan zbawienia, tak w twoim życiu chce wykonać swój plan. Jeśli będziesz Go słuchał, poznawał Jego słowo, Jego wola zacznie się realizować w twoim życiu. Zapraszam cię do Jezusa Chrystusa, zapraszam cię do Zbawiciela. Możesz swoje życie powierzyć Jemu w modlitwie, w prostej modlitwie, szczerej modlitwie, w której poprosisz: Jezu, wejdź do mego życia, stań się moim Panem i Zbawicielem. Tego, czego mogę życzyć Tobie w tym dniu, pięknym dniu, w dniu, w którym wspominamy narodziny Chrystusa, to życzę Ci, aby Jezus Chrystus stał się Twoim Panem i Zbawicielem, aby przebaczył Twoje grzechy i aby Jego wola, Jego plan zrealizował się w Twoim życiu. Niech dobry Bóg Ci błogosławi. Amen. Panie Boże, dziękuję Tobie, że dzisiaj w tym pięknym dniu możemy wspominać narodziny Zbawiciela. Boże, tak modlę się, aby Twoje objawienie przyszło do serc wszystkich, którzy oglądają, którzy słuchają naszego przekazu. Prosimy Cię, Panie Boże, abyś z szczególną łaską i miłością wkroczył do ich życia, aby doświadczyli, jak wielkie zbawienie dokonało się poprzez przyjście Zbawiciela, poprzez śmierć i zmartwychwstanie. A jednocześnie dzisiaj ogłaszamy, że Ty przychodzisz, że Ty przyjdziesz, aby ustanowić swoje panowanie, swoje królestwo. A tych wszystkich, którzy oddali Tobie swoje życie, zaufali Tobie, zapraszasz na wieki do wieczności z sobą. I oby jak najwięcej ludzi mogło tą łaskę przyjąć. O to się dzisiaj, Ojcze, modlę i błogosławię wszystkich, którzy słuchają. Amen.